He, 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 hej, kochani, dzisiaj gramy w grę dla dziewczyn jakąś. Sama nie wiem, jaka to gra. Jak tylko trzeba wyciszyć, bo jest za głośno. Dobra, co ja mam robić tu? No nie wiem, co mam robić. A. Um. <coughs> Restart? Nie. No ale co ja będę robić? No kochani, zepsułam grę. Może zagramy w inną grę dla dziewczyn. Nie, w up. Co my tu mamy? Może to zagramy. Musi być taka skomplikowana. Dasz mi jakaś muzyczka. A nie ma muzyczki, spoko. Mm. No falam teraz.
Pokład, pokład.
O, dobra, play. <clears throat> Damy ją.
Pokład, pokład.
No, play.
Pokład.
Jaka ona może mieć sukienkę?
Cudeczka.
No bywa niebieski, ale gdzieś pójdziemy na klasykę. Next. Co następne? A, next. O, o, o. Oj, tak. O, idealna Anna. Next. I tyle, naprawdę? Tylko dwie minuty? Dobra, zagram coś jeszcze innego. Dress up, czy może nie, to... O, tu widzę jakąś Barbie. Fajną. O, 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 o. Uuu, a. Oj. <clears throat> No ale zagramy teraz to. No to trzeba malować. <clears throat> Next level. Aha. Ja się popycham. Nie w tą stronę. Nium. Nium. Wow. Next level. Nium. Chyba chodzi o coś innego. Mm, jeszcze raz. Next. U.
O nie! Od nowa trzeba.
Wika, łódka zatonęła.
Od nowa trzeba. Może tak. A, nie. <clears throat> Restart. Może trzeba tak. Bujankę z niego zrobimy, a potem zrobimy tak. Dobra, jeszcze raz. Mm, teraz to jest trochę ciężkie. I trzeba teraz tak. No, popycham cię, a ty nie lecisz.
Wiesz, ile łącznie czasu graliśmy?
O matko. No dawaj, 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 dawaj. Dobra.
Popatrz, popatrz.
Jeśli tego poziomu teraz nie przejdę, to jestem jakimś, nie wiem, downem.
Od łódki.
Tego się nie da przejść, to jest nierealne, rozumiecie? Co chwilę go popycham. Dobra, to nie spróbuję. Może tu chodzi o to, żeby go zaokrąglić. Dobra, nie. Może chodzi o to, żeby zrobić mu taką wypukłą.
Popatrz,
E, wreszcie zlosowałam. Dobra, a może mu chodzi, żeby zrobić taką górkę. I w drugą stronę. Dobra, wiesz co, idź tam. Chcesz iść tam, to idź. To możemy zrobić mu taką wielką górę, żeby to...
e, Wika, patrz, koniec.
Co się stało? Może trzeba mu zrobić taką wielką górę. Nie w tą stronę! Dobra, e, dobra, może zróbmy tak i tak.
Ale
No teraz nie ma szans, żebyś do niej poleciał. Tak, udało mi się. Pięć minut mi to zajęło. Super. Mm, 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 mm. O, zakochali się.
panowie.
I myślałam, że to jest nieprzezroczyste. Dobra, jeszcze raz. To trzeba po prostu tak zrobić. Mm. Nie wiem, teraz łatwo, co nie? Tylko tamten level mnie zdziwił. Zobaczcie się. Tak, Jezu, udało mi się. Nie wiem, jakim totalnym fartem, ale mi się udało. Leć do niej, leć, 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 leć. To jest ważniejsze niż prawa fizyki. Dobra, to głównie nie będę czas zrobić tak, tak, tak. Ej, czemu mi się urwało? To jest najgorzej, że w tym telefonie w ogóle to nie działa.
No i leć tam. Leć do niej. No nie, och. O, od nowa. O, to teraz ty lecisz tam, no. Co się stało? Nie. No, ostatni level, mm, który na dzisiaj zrobimy, co nie? I ty też idź tam. Patrzcie, upadli. Dobra, jeszcze jeden level, bo to jest fajne. Patrzcie, jak blisko było. Gdyby tej linki nie było. Dobra, czyli trzeba zrobić tak, jak ja wcześniej. Widzicie, jak udało się. Dobra, kochani, dzisiaj to koniec, bo za duży filmik będzie. A, bo dobra, jeszcze trochę. Dobra, stoi. Teraz on. Jest! Nawet tak się można rysować, ja nie wiedziałam. A to, dobra, ale nie mogą na pewno spaść tutaj. Nie wolno. Dobrze, idź do no... No, no nie! Utknął. Dobra, to teraz ona idzie tam. Dobrze, że może też ruszać. Jakby się nie dało, to nie wiem, co zrobię. Dobra. Teraz weźmy tak. Oni muszą tutaj być. Yy, równa jest. Dobra. Bum i
Pokład, pokład.
bum. No leć do niego. Przecież go uwielbiasz, to trzeba do niego polecieć. Dobra, następny. Eee, czo? Mm, no dawaj. Mm. Dobra, no dawaj. I ty też. Tylko szybciej będziesz od niej. Nie, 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 nie przyspieszyłam tego, co nie restart. Dobra, czyli, czyli trzeba zrobić tak.
Teraz ja.
Żeby tu nie spadli. Dobra, to trzeba zrobić coś coś.
A woda się wypływa.
Żeby na sto procent nie spadną. Dobra, e, u niej też trzeba trochę przyspieszyć to tempo. Ale tam też trzeba, dobra, okej. I tutaj zrobimy takie kółko, żeby nie weszli tu. I tutaj też zrobimy takie kółko, żeby nie we weszli tu.
Działaj. Słuchaj.
Nie. No tak milion klikała, dobra, teraz on i teraz ono. I teraz powinni się pocałować, wow, super, dobra. Jeszcze jeden level. Dobra, jej! I jeszcze jeden level. A to pewnie będzie ostatni, bo pewnie zginę na tym levelu. No właśnie.
Mam stres, nie mogę, wiem. No nie, trzymałoby się. Czemu nie mogę rysować? Halo? O, super. Co chwilę mi tak się psuje, co nie? Nic nie mogłam zrobić. Dobra. Czyli ile razy ja mogę narysować coś? Mam ograniczony czas, czy co? Czekaj, na tym poziomie skończymy. osiemnasty level, prosiliśmy. Więc także miłego dnia. Pa, pa.